Próbuję wyjść.
Hejka, z tej strony Gall!i, witam Was bardzo serdecznie na tym kanale. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zachęcam do oglądania, ale tylko żeby nie było, że ja jestem cały czas na tym kanale, to mam dla Was urozmaicenie. Dzisiaj ze mną jest e, gość specjalny, mianowicie mój kuzyn.
Hejka. Hejka. Znaczy nie? Mhm.
Gramy sobie dzisiaj w Clone Simulator dwa.
Klon?
No to jest Clone Simulator.
Usłyszałem Pet Simulator.
Clone Simulator.
Dobra. Ja lubię grać w Pet. Chyba że w Rebirth Champion to jeszcze okej.
I e, tak, zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę, bo to jest, jeżeli nie jesteś, nie subujecie tego kanału, to nie jesteście moimi prawdziwymi widzami, nie zgapiłam tego tekstu od nikogo wcale.
Co to jest?
<laughs> Dobrze, nieważne.
Ty, tu się w ogóle pa, to się sprzedaje i się dostaje.
A gdzie się sprzedaje?
O tu, a tylko musisz mieć chyba kopalnię chyba.
Z tyłu?
Schowek na rudy i łupki.
A co tu się dzieje w ogóle? A ja jest mam.
A ja nie wiem. Mój klon, kamienny kilof, dobra, kilof, dobra, mogę kopać.
Okej. O, moi, moje też moje.
Patrz na to. Patrz. Tyn, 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 tyn.
Aha! Nieważne. Ja chcę sprzedać. A, ja, no i muszę się sprzedać.
Nie mogę wyrzucić kilofu. Ale spoko.
I chyba za sprzedawanie się dostaje diamenty, tak?
Nie wiem. Nie wiem.
Dobra, nieważne.
Nie. Jestem Bogiem.
Tu jest ktoś u mnie.
Ej, to w ogóle da się kupić zwierzę?
Hmm, chyba tak, ale nie jestem pewna.
Tu chyba jest, da się, bo, bo bez powodu chyba to by tutaj nie było.
Mm, Okej, kupię sobie jeszcze.
Dach. Dach.
O, zobacz, i już mam jeden zestaw postaci.
Jajko.
Bo się wcześniej zastanawialiśmy.
Dobra, ja, ja mam trzy zestawy.
A, czyli już masz.
Ze cztery nawet chyba.
Bo zastanawiałaś się, jak to zrobić. Prosty.
Ha, nie, nie mam żadnego. A jak to się robi?
I zobacz.
Jak to się robi?
Masz takie postacie sobie wybierasz, ale są o wiele ładniejsze. Kurde, mam chłopaków, ja nie chcę.
Bacona mogłaś wybrać.
Ale nie chcę swojego.
Ej, a jak to się, Gabi, tu robi?
Trzeba kupić.
Gdzie? Aha, dobra, dobra.
No tu są zestawy.
Potrzebuję budu. Ej, skąd?
O tak, ja chcę dziewczynę.
To jest ognisty klon.
Dobra, dawajcie, niech ktoś jeszcze zabija. Dawajcie, zabijajcie N P C ta.
Mm.
Czyli jednak mnie... O.
Ile jest ludzi na serwerze? Sprawdzę, ile kosztuje prywatnie.
Okej, zestaw postaci.
No kurde.
Ja chcę iść sobie zobaczyć, jakie są ładne.
A, a ten cztery.
X D. Jak chcecie więcej odcinków, to zapraszam bardzo.
O! O!
Matko, straszne są te skiny.
Mm,
I to chyba najładniejszy jest akurat ten niebieski. To wezmę sobie ten. To ładny jest. Narzekam.
Ładnie. Ice Tea.
Mm. Co to jest? Ja nie wiem. Dlatego nie widzę przez to, że nagrywam. A coś wiedziałam, <laughs> nieważne.
sto robuxów.
To nie jest tak źle.
Ale u sto. Jak ty w ogóle jeszcze nie miałeś.
No nie jest tak źle, jak na większości tych jest za dwieście.
Niektóre za tysiąc nawet mogą być.
To wiesz.
Mm.
O mój klon goni jej.
Jezus, jaki mały. O nie, to on był za... Załaduj.
Dobra, ja idę się bić.
Dobra, wybierz działka. Fajnie by było. Dobra. Buduj.
Okej. On nie pokonał mnie. Co ja nie idę ni nic. W ogóle jak tam u was leci Wielkanoc?
Napiszcie w komentarzach.
No, u, mnie, u nas już było śniadanko. Jest to równo dwunasta trzydzieści. Wcześniej jak nagrywam ten odcinek, trafiłam na godzinę równo dwunastą. Teraz jest to równo dwunasta trzydzieści. Co się dzieje?
Sprzedaję łupy, sprzedaję łupy. O tutaj są.
Ogólnie teraz sobie pozbieram trochę kasy.
Dostałem siedemdziesiąt cztery już.
Bo oj, trochę ej, dłużej przybywa w tym momencie.
Gabi, weź daj otwory.
Czemu?
No tutaj. No to co ty masz tam na górze?
Zobacz.
To?
Bartek. No.
Ile masz tego?
Jedną połowę, jak coś chodziłam o mega wielkie jajko Kinder. Dawno nie jadłam, smak dzieciństwa.
Daj kawałek.
Okej. Bo mam mega wielkie jajko Kinder i na szczęście to nie jest to, co ma salmonellę. Mam inny rodzaj.
Ty!
Masz.
Dzięki. O ty.
No co roku dostaję prawie na Wielkanoc takie jajka, więc pyszne. Ale dobrze, że wyszło, że te, nie, że te jajka, które my mamy, nie są z salmonellą.
Ty, a gdzie ty to kupiłaś?
Hmm.
Najpierw to. I potem masz um, dziewczyny. I potem masz inne.
Nie chcę dziewczyny, wolę chłopów.
Musisz mieć, nie można. Bo po dziewczynach jest chłop chyba.
A. No prosty. Klikam. To mi się nie podoba, ten też nie.
Um,
Ten nie.
po dziewczynach masz... Um,
Ten... Ten mi się podoba.
gdzie to jest? Y, Potem masz luksusowy.
Ten mi się podoba. Ty, mam animację. No dobra.
I tymczasem...
Ej, co to? O, mam piwnicę. Dobra, nie chcę do piwnicy. Dobra. Dobra, dobra.
Mm. Ja wydam wszystko, co mam. Mm. Mam zaraz.
Zacznij trzecie piętro. Ognisko klony.
O, piwnica.
O, mam coś, mam coś, mam coś. Ice Blast. Um, gdzie to? Ogień.
Duża jest ta piwnica.
Dobra, ten. Mega duża, ale tutaj są różne.
Ale na pewno nie wiedziałam, że Kinder może mieć salmonellę.
Ja nie wiem, co to są manele.
To jest choroba. W sumie bardziej taka bakteria.
Bacon. Ech, klocek Lego.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale bardziej zostały wycofane czokobonsy. Ja...
A co to było Chocobonsy? A, dobra, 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 pamiętam.
Co? Niektóre jajka Kinder.
Jestem klockiem.
Te duże. Takie jajka z Kinder z, z maskotkami. I kulki Kinder.
I ty mi kiedyś kupiłeś tą z maskotką. Ej, chodź mnie zobaczyć.
Kiedyś, w święta.
Nie w święta, na urodziny.
To nie było, to było w tamtym roku.
Dobra, zabiłem jakiegoś L P S. Klon. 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 Dobra, zabijam, zabijam. Zabijam. Pyk. Auć. Jestem... Ty chodź zobaczyć coś. Jestem klockiem Lego.
Widzisz? Fajny jestem, nie? Mhm. Ja mam cztery koła, jestem najlepszy na serwerze. Tutaj możecie zobaczyć.
To fajnie.
<laughs>
Ja mam prawie trzy.
No. O Jezus! Klony ciągle kogoś zabijają.
No właśnie wiem. Ile dostajesz za zabicie?
Ej, czemu klony się regenerują? Nie.
Bo ja mam takie prawo.
O ty śmiecico.
Ja chcę już wrócić do siebie, a nie wiem co gdzie jest.
Jak coś, to nie do Gabi mówiłem, tylko do tego, bo się wnerwiłem trochę.
Mm.
No kurde, chodź tu.
Ile ty masz kasy?
No siedem tysięcy. Mało wiem. Chodź tu.
Mm.
Masz! Ła. Mocny ma ten miecz. Jestem klockiem. Chcę mieć to.
Tak, ja zaraz będę miała coś mega.
Daj jajko, daj jajko. Daj. Chcę wyżulić jajko od ciebie.
Nie.
Ej, gdzie, gdzie ty jesteś? Gdzie, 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 gdzie? Chcę cię zabić. Nie no, żartowałem, nie chcę cię zabić.
Dobra, daj, otwórz to.
Ała.
Dobra, daj, daj.
Co?
Dobra, daj. Nieważne. A, bo ja już sobie kupiłam powietrze.
O.
Ale nagle gladiatorów. Nie, nie, nie chcę, ja się boję.
O, jaki duży. Masz dużego. Się jajko. W sensie jajko. Dobrze.
Hmm. W ogóle dzisiaj o czternastej odcinek. Czyli po tym, jak już będzie ten odcinek. Wtedy ten odcinek będzie...
A mnie coś zaprosisz na, na O D C?
Spoko. Ten odcinek będzie osiemnastego, a jest nagrywany siedemnastego.
Co to? Co to jest? Gabi, daj mi forę. Co to? Co to? Co to? Jestem klockiem.
Nie wiem.
Chodź. Ej, kto to? Ty, ktoś ma pistolet. Chcę go zabić. O, masz, masz, masz. No to zabiję go, zabiję go.
Okej. Co? Co tam się dzieje?
Zdzidy mnie ktoś zadźgał. Mm, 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 mm.
Czemu?
To na to kupiłam. Ile ja rzeczy kupiłem? Po ile ja rzeczy kupiłem?
O, ja też sobie kupuję.
Ogień, powietrze, trucizna, mistyczny, elektryczny. Jeszcze, kurde, powinienem mieć jakąś nową broń. Ty, gdzie są jakieś bronie?
Ja sobie dam, że dwójka. Dwójka to będzie powietrze w takim razie.
Jesteś w piwnicy. Mi się.
Jestem ciekawa, jak będzie wyglądać dwójka.
Nie. Nie chcę.
Ale ładnie.
Ty, przeprowadzam eksperymenty. Widzisz, jestem klockiem.
Ja chcę zobaczyć, jak idzie tu moja mapa.
Dobra, dobra, szybko tutaj. Tutaj na laptopie. Mm, tutaj próbki pobieramy. Mm, no, no, no. Portal do bazy. Mam zgagę po tym jajku.
Aha, X D. <laughs> Nie mówi się takich, o takich rzeczach. Ale dobra, nieważne. Ja idę coś sobie dalej budować.
O, zabijamy klony. Jestem w ogóle szyb najszybszy na tej mapie.
Jestem dobra w tą grę, jej.
Jestem w ogóle. I najlepszy.
To się też.
A nie! Ktoś jest. Ła! Ktoś mnie zabija właśnie w tym momencie.
Ja chcę lepszą broń kupić niż tą dzidę.
Prawie mnie.
Chyba że ja już kupiłam.
Chodź tu. Dobra, ja idę po pistolet, bo mogę. Jezus, ale oni są mali.
Okej. Co to jest?
Dobra, szybko, resetujemy się.
A to jest nauka o klonach.
Ła. Ty co to robisz?
A, aha, przeczytam wam coś ważnego. Nauka o klonach. Klony są najmniej intele... intele... Co? Co ja czytam? I ja chcę to wrócić, bo to było piękne.
O, mam zwierzątko.
Dobra, opowiem wam.
Mam zwierzątko.
Klony to jest najmniej inteligentny yy, człowiek, co, ktoś. I, je, i jego iloraz myślenia jest yy, porównywany do ilorazu myślenia małej rybki. Mózg klonów działa w sposób liniowy. Najpierw idą na pole walki, potem sprawdzają, czy są w pełni sklonowane i na koniec rozpoczynają swój sojusznik. Kolejnym krokiem jest wyruszenie klonów do boju. Skanują one pole bitwy w poszukiwaniu przeciwników.
Wow.
Nie patrzą na siłę przeciwników, więc wyciągam wniosek z tego, że istoty nie, nie, nie świecą mądrością. To prawda. I przepraszam was za moje czytanie, ale po prostu dzisiaj jestem niewyspana, bo musiałam pomagać przy Wielkanocy. Dobra, dawajcie kolejną część. Tak, wiadomo, że mam nadzieję, że się podobała Ci lekcja o naukach klonów, okej.
Idę cię, Gabi, szukać.
No na pewno była świetna. I dowiedziałam...
Mam dzidę.
To fajnie.
Zabiję cię.
To ją mniej.
Nie.
Aha, okej.
Mój pingwin. To przez ciebie, Gabi.
Twój pingwin.
Mm.
Co?
Zapisz. Podążę za mną mój pingwin. Patrz na to, patrz. Patrz na to.
Co ja zrobiłam?
Patrz na to. Tu, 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 tu.
X D.
Au.
Gdzie to jest?
Zabiję, zabiję, zabiję.
Gdzie jest laboratorium?
Nie wiem.
Tyk, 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 tyk. Zabiję. No kurde.
Bo ja coś zrobiłam i ja kupiłam jakieś laboratorium i ja nie wiem, co to jest.
Mam pięć tysięcy zestaw. Bogaty.
A, już mam galaktyczną siekierę.
Co? Ja mam... Dopiero? Ja już mam miecz mocy.
To fajnie.
Ej, w ogóle gdzie to się, kurde, te inne bronie bierze? Bo ja mam tylko dzidę. Chyba że Nidusę.
A ja mam lepszy już od Didy.
Um, um, zabij.
A, zapomniałam ją ulepszyć.
Może, chcesz coś może zobaczyć?
No. Niepotrzebnie to kupiłaś, ale okej. Okay. Nie wiem, po co to się kopie, ale okej.
O, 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 dobra, wybieram.
A, w ogóle sobie...
Nie no, żartowałem, chcę klocka. Ja chcę klocka. Gdzie klocek?
Mój klon pokonał N P C ta, okej.
Ty, a gdzie się bierze te bronie? Ej, co to się ci, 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 ci?
Okay. Nie, w sumie nie wiem, kurczę, gdzie jest laboratorium pomocy.
O, ładne.
Ja nie... Niech ktoś mi...
Ładne skiny.
Bo jeżeli tego nie odkryję w tym odcinku, niech ktoś mi napisze, gdzie jest laboratorium, bo ja nic nie kumam w tej grze.
Ja wiem, gdzie jest laboratorium.
Gdzie?
No przecież laboratorium jest w piwnicy.
A, X D.
Kurde. O.
Nie, portal do bazy, planeta pierwsza, labowe legowisko.
Portal do... O, ma... Poczekaj, chcę klocka. Chcę klocka Lego.
A, bo ja to tu kupiłam, okej. Zobacz, Bartek, co ja mam.
Co to?
Ej, ja tu usiadłam!
Dobra. Mam.
Aha.
Jestem klockiem. Jestem klockiem.
To wszystko zwiedzimy już na koniec, jak skończę ten Tycoon.
trzydzieści trzy. Dobra. Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale chcę ci coś pokazać.
Dobra, jeszcze niech kasy mi się naładuje.
Zabili mnie klony, zabili mnie klony.
Zabiły, nie zabili. To nawet nieważne. Czemu nie ma więcej postaci?
Jestem klockiem.
A ja już kupiłam wszystkie elektryczne mityczne trucizny i tak dalej, okej.
O.
A
Ty w ogóle nie jesteś ze mną na serwerze.
czemu? Panel giganta będzie zaraz.
Nie wiem.
Zobacz, mogę kontrolować swoje klony.
O, daddy.
Ej, zobacz, mogę być klonem.
Dobra. O, daddy.
Ej, ja mogę normalnie ich zabijać, ale świetna zabawa.
Ty, a... Kiedy kończysz odciny?
Patrz. Na pewno nie teraz.
O ty, czemu?
Bo będzie za krótki, jak na mnie.
No, trudno, życie. A, wywaliło cię prawie.
No i prawie bym skończyła odcinek.
Na pewno. A.
Bo mi się po prostu automatycznie włącza.
Ale...
Idę sprzedać.
Mmm, robi wrażenie.
Ej, idę sprzedać moje wszystkie kamyki i zrobię, yy, kupię coś za diamenty.
Przecież tutaj wszystko sprzedajesz.
I kupię sobie coś za diamenty.
Ile ty masz? Mało.
No i co z tego? Mam tyle samo, mam prawie co ty.
No i co?
O jeden różnicy. Matko, przestań się tak zachowywać.
Already?
Bartek.
Ciemno serce, arena gladiator.
Mm. Kupiłam sobie luksusowy i specjalny. A jaki jest luksusowy?
Uuu. Luksus.
Bądź cicho.
No dobra.
Kolego jeden.
To to nie ja.
Ja nie chcę sektor postaci.
Chcesz, chcesz, ty kochasz tak.
Nie!
Ty, coś mam nowego.
O, zobacz, jakie luksusowe mam tu fajne.
No wiem, brzydki.
Po, po, po dziewczynach są luksusowe.
Ja mam wszystko.
Co?
Ja mam wszystko.
Nie, ja, ja nie będę. Też mam to, co ty.
Ale nie masz wszystkiego. O, daddy.
Przestań tak gadać, bo to jest naprawdę głupie.
Co to jest?
Co to jest?
A ja nie wiem.
Co to jest?
Wyjdź. O, motherfucker.
Popatrz na to.
No motherfucker.
Dobra, ja się tego boję, naprawdę.
I dlaczego nie mogę tu wyjść? Dobra.
Ja nie wiem, co zrobić, żeby wydać diamenty, gdzie się wydaje. Kiedyś wiedziałam, już nie pamiętam. Co mogę zbudować? Mm. Nie, gdzieś ciemno serca, ale okej, nieważne. A na co można wydać?
Ty zobacz na czat, ile ja do ciebie razy próbowałem, żeby dołączyć.
No widać. Yy,
Olek.
ja chcę numer jeden.
Ty. Ty gdzie to tu masz? A już wiem, gdzie ty to masz, bo ja już widziałem.
Ale co, co mam?
Nic, już nic.
Zobacz, co ja zrobiłam.
No.
Tu.
No powiększyłaś klony i co? No odkryłaś po prostu.
Nie zresetowałam klony!
Ale dobrze. Sen. Ty, ale to nie ma sensu.
Zresetowałam klony.
Za przeproszeniem to jest do upy. Oto arena gladiatorów. Po co ci tata w ogóle w innym miejscu?
Wiem.
Yy, czeka. O, dobra, znalazłem. Do dziesięciu. Kto chce dostać w ul? Wiem, zacząłem. Powiedziałem tylko ol. Tak naprawdę.
Dobra, no bądź cicho już.
O, o, o! Zabiję, zabiję! O kurde, jak to? Przecież miałem lepszą broń od niego i zginąłem pierwszy.
X D. Teraz sobie wezmę nowy miecz.
Poczekaj, muszę się przebrać za klocka.
To jest ciemno serce. Zobacz, jaki mam miecz.
To...
Ciemno serce się nazywa.
No. Prosty.
Znaczy, już sobie tu wybudowałam całą arenę.
Ej, tutaj jest prosty, co nie? Tutaj jest prosty.
Znaczy, sobie całą arenę tutaj wybudowałam.
Prosty.
Ciekawe to gdzie jest, bo ja nie, nie kumam tej y, piwnicy.
O, ale fajny skin. O, ale by się podobał.
Mm.
O, jestem klockiem.
Gdzie ja tego nie czaję w ogóle? Ta piwnica jest za duża.
A ja czaję właśnie, bo ja już... Ile ja mam forsy? Jestem najlepszy na serwerze w ogóle.
Fajnie.
Trochę źle.
Bo po prostu byłabym pierwsza, ale ty pierwszy zacząłeś grać, więc wiesz.
Sweet Real. Mhm, jasne. Nie moja wina, weszłem sobie w losową grę, a ty chciałeś odcinek z tego nagrać.
No i okej, spokojnie, nie mam problemu. A mam więcej diaksów.
No ja też nie mam problemu. No i co?
Mm.
Też jesteś kurwa, no i też mam więcej. Ty trzech prawie.
Dobra, e, no i gdzie się wydaje te diamenty?
A gdzieś na, gdzieś na pewno.
Chyba tu. <gasps> Tak, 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 tak.
Zabijam tego klona. Zabijam, zabijam.
Um,
Ty zabijam twojego klona. Mo- moje klony o, przejmują świat. Au.
zbieram na pelerynę niewidek.
<laughs> Co jest?
Nic.
Mm. Mam zwierzaka.
Czy mogę wypuścić, wypuścić klona? Okej.
Nie. Nie wypuszczaj, bo zaraz ja wypuszczę ich dziesięć.
Zobacz. Duży gigant załadowany.
Bartek, chodź.
Tak. Gdzie?
Okej.
Okej, w tym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. E, coś to był przed chwilą mój wujek wszedł, bo mój kuzyn e, akurat e, musi iść do kościoła, bo on jest e, bardzo młody i e, ogólnie on w późniejszym wieku ma komunię. On ma teraz trzynaście lat i będzie miał dopiero teraz komunię, więc musi iść do kościoła. I tak, ja się z wami żegnam. To na tyle, więc do widzenia, żegnam się i pa pa!